Bartłomiej Stryjski, witam Państwa ze studia radiowego Pracowni Nowych Mediów. Przed nami wywiad, który jest realizowany w ramach zajęć z dziennikarstwa multimedialnego, a moim i Państwa gościem jest Magdalena Boduła, inspicjentka, wokalistka, instruktorka wokalu. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, Bartku.
Jesteś inspicjentką, instruktorką wokalu, wokalistką. Czy uważasz siebie za człowieka orkiestrę?
Lubię pojęcie człowieka renesansu. Jest mi bardziej bliskie, ale też bliskie określeniu człowiek orkiestra, więc po trochu tak się czuję.
Udzielasz się też w wielu projektach, na, na przykład w projekcie trzy M czy w Just in Duo i właśnie chciałbym się na tym zespole skupić, bo akurat w tym roku obchodzicie piątą rodzinę z Bartkiem, jeżeli chodzi o zespół. I z tej okazji właśnie odbędzie się koncert. Dlaczego akurat Łaźnia?
Od początku istnienia naszego duetu jesteśmy mocno związani z Łaźnią, z panią Beatą Drozdowską i tam też nagrywaliśmy nasz pierwszy teledysk, tam obchodziliśmy pierwsze urodziny, więc dlaczego też tych piątych nie świętować właśnie w tym miejscu?
A jeżeli chodzi o koncert, to kogo możemy się spodziewać na, na koncercie?
Tak jak na plakatach i w różnych zapowiedziach można usłyszeć, naszymi gośćmi będą cztery osoby. Będzie to Angelika Balcerek, Wojciech Kadaszewski, Michał Trzpioła i Iwona Skwarek.
Dobrze. Akurat w trakcie pandemii koronawirusa narodził się projekt Home Duets. Skąd się wziął pomysł na właśnie na ten projekt, na, na te duety, na odległość?
Ja sama będąc w domu od marca, zaczęłam dla siebie taką własną te- terapię, można powiedzieć, żeby się jakoś od tego tematu pandemii odsunąć i po prostu czuć się lepiej. A co lepiej nie działa jak śpiewanie i muzyka, więc ja postanowiłam po prostu sama zacząć sobie śpiewać na Instagramie, a później pomyślałam, że wciągnę w to moich cudownych podopiecznych z grupy wokalnej. I tak to się potoczyło, że mamy już osiem nagrań, łącznie będzie ich jedenaście.
Hmm. A propos właśnie grupy wokalnej, jesteś instruktorem w, w M T Music. Jaki repertuar dominuje u twoich podopiecznych?
Można by powiedzieć, że to, co gra w sercach moich podopiecznych, to to staramy się na zajęciach realizować. Nie chcę narzucać im tego, że ja lubię muzykę jazzową i soul czy funk. Chciałabym, żeby podopieczni moi ukochani czuli się dobrze w tym, co śpiewają i żeby to płynęło z ich serca, więc zawsze staram się z nimi rozmawiać i na podstawie tej rozmowy, różnych poszukiwań muzycznych staramy się znaleźć coś, w czym będą się dobrze oni czuli i co będzie przyjemne i, i fajne dla pozostałych też słuchaczy.
I wspominałem tutaj o tym, że też jesteś inspicjentką w Teatrze Powszechnym. Tak. Czy patrząc tak z twojej, z twojej perspektywy, czy to jest zawód łatwy?
To nie jest łatwy zawód. To jest zawód wymagający właśnie bycia takim człowiekiem orkiestrą, bo nigdy nie wiesz, co może się stać. Czasem trzeba coś zrobić, co tak jakby nie należy do końca do twoich obowiązków i co po prostu trzeba w danej chwili zrobić. Jest to bardzo ciekawy zawód na pewno też i każdy musi się trochę w tym odnaleźć na swój sposób, bo inspicjentów kiedyś uczono tego zawodu. My, młode trzy inspicjentki w teatrze, mogłyśmy jedynie uczyć się od naszych poprzedników i od siebie nawzajem i też od starszej kadry aktorskiej, która jakby może nam przekazywać te wszystkie informacje, jak to kiedyś wyglądało, co możemy w naszej pracy usprawnić, żeby było po prostu dobrze, żeby praca inspicjenta była po prostu taka, jak powinna być i polegała przede wszystkim na dobrej współpracy inspicjentów właśnie z aktorami i z całą załogą i obsługą.
A który spektakl był dla ciebie taki najbardziej wymagający, jeżeli chodzi o pracę inspicjenta?
Człowiek z La Manchy. To była bardzo duża obsada. Praktycznie wszyscy aktorzy, wszyscy panowie brygadziści, wszyscy pracownicy teatru byli w to zaangażowani bardzo mocno, plus też muzycy i tancerze, więc to była chyba największa produkcja do tej pory zrobiona w teatrze na czterdziestolecie tej instytucji i była bardzo wymagająca.
Akurat ten rok, dwa tysiące dwudziesty jest, obchodzimy czterdziestolecie amfiteatru. Ty też brałeś udział w wielu koncertach, między innymi z projektem trzy M, między innymi koncert Show Must Go On, albo też z okazji odsłonięcia muralu, o ile też dobrze pamiętam.
Tak.
Jednak chciałbym się zapytać o twój pierwszy występ w amfiteatrze. Pamiętasz, kiedy to było?
W amfiteatrze na pewno występowałam, będąc sama podopieczną grupy wokalnej Resursy Obywatelskiej. Nieraz się zdarzało właśnie, że mogliśmy tutaj występować na różnego rodzaju okazje.
A też wracając do, do roli instruktora, czy to doświadczenie, które zdobywałaś w grupie wokalnej, pomogło ci, pomaga ci w tym jako instruktor grupy wokalnej?
Tak. Moja pani ówczesna instruktor wokalna, pani Agnieszka Kobierska, była wspaniałym instruktorem, wspaniałą nauczycielką i jakby sama bardzo dużo dawała od siebie i ja pomyślałam, że też chcę kontynuować to dzieło, że ona nas tak cudownie prowadziła jako przyszłych wokalistów i ja też chciałam być tak dobrym instruktorem jak ona.
Jesteś z zawodu dziennikarzem. Czy to było twoje marzenie, żeby być dziennikarzem, że chciałaś pracować w tym zawodzie?
To był plan B, bo planem A było to, że będę wokalistką, że będę śpiewać, ale pozdrawiam panią Krystynę Prońko, dzięki której to marzenie się nie spełniło, więc planem B było dziennikarstwo, w szczególności dziennikarstwo muzyczne i praca w radiu.
No właśnie też nieprzypadkowo znajdujemy się w studiu radiowym Pracowni Nowych Mediów. Czy Nie naszła cię kiedyś ochota, żeby wrócić do radia, żeby prowadzić jakąś audycję muzyczną?
Oczywiście, cały czas o tym myślę, cały czas bardzo, bardzo tęsknię do pracy w radiu. Dlatego też bardzo często wpadam do Radia Radom, które mm, taką miałam cichą nadzieję, że właśnie tam moją audycję ponownie będę mogła prowadzić, bo kiedyś pracowałam w Radiu Puławy dwadzieścia cztery i tam miałam swoją jazzową audycję, ale tutaj wyprzedził mnie Jarek Zarychta, którego również pozdrawiam i jakby on bardzo dobrze spełnia się w roli prowadzącego audycję jazzową, więc ja tutaj akurat mam przyjemność go słuchać i czasem po prostu pojawić się w Radiu Radom jako gość którejś, którejś z audycji.
Akurat może zejdziemy nieco z tych tematów bycia inspicjentem, instruktorem wokalu, wokalistką. Za kilka dni zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jak spędzasz ten czas?
Bardzo muzycznie, bo ja zawsze staram się i moich podopiecznych, i jakby siebie też nastroić w ten klimat właśnie różnego rodzaju świątecznymi piosenkami czy kolendami, więc zawsze to są muzyczne święta.
Lubisz śpiewać kolędy?
Kolendy może niekoniecznie, pastorałki tak i bardzo lubię wszelkiego rodzaju świąteczne swingi i piosenki zagraniczne.
No i tak, no i na sam koniec wywiadu, jakie są twoje najbliższe plany na przyszłość? Na najbliższe miesiące, najbliższy rok?
Chciałabym właśnie skończyć projekt Home Duets, żeby te jedenaście nagrań tak w pełni już ujrzało światło dzienne, a od nowego roku będzie nowy projekt, który czeka na swoją kolej od maja. W maju nagrałam e, coś, powiem tak, nagrałam coś w studiu i chciałabym to zaprezentować po nowym roku. Nagrałam też sama do tego teledyski, które zmontowałam również i z pomocą Bartka, czyli Warm Tone Studio, zrobiliśmy taką nową produkcję i mam nadzieję, że właśnie ona po nowym roku ujrzy światło dzienne i już też na dniach kolejny projekt rusza, który też po nowym roku się pojawi.
A możemy zdradzić, jaka, jaki to jest projekt?
Nie, niech to będzie niespodzianką.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem była Magdalena Boduła, inspicjentka, wokalistka i instruktorka wokalu. Dziękuję, Magda, za rozmowę.
Dziękuję również.
Był to wywiad zrealizowany w ramach zajęć z dziennikarstwa multimedialnego. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.